Myślisz, że ta osoba o tobie zapomniała, myślisz, że poszła dalej, ale nie zauważyłeś. Ta osoba wciąż cię woła, w milczeniu, z gniewem, z tęsknotą. Nie pisze, ale przewija wszystko. Nie szuka cię, ale myśli o tobie przed snem. Nie mówi twojego imienia, ale czuje je w całym ciele. Udajesz, że nie zauważasz, ale dostrzegasz. Kiedy ta osoba publikuje i usuwa. Kiedy pojawia się na chwilę i znika znowu. Kiedy unika, ale nigdy nie znika całkowicie. Nie wie już, jak dotrzeć, bo ostatni raz bolało i pozwoliłeś, by bolało. Ta osoba jest tam, chroni to, co czuje, jakby chroniła otwartą ranę, bo za każdym razem, gdy próbuje zapomnieć, ty wracasz. Nie słowami, ale brakiem ich. Nie możesz sobie wyobrazić, jak duży wysiłek ta osoba wkłada, by wyglądać dobrze, by udawać, że nie tęskni. Ale ty czujesz. Jest coś w niej, co wciąż cię woła, nawet milcząco, nawet z daleka. Ta osoba tylko chciała, żebyś to zauważył, bez potrzeby krzyczenia, bez konieczności upokarzania się znowu, bo w środku już błagała, a nikt nie został. Ta osoba zniknęła. Mówisz, że tak, że odeszła, że już nie chce. Ale kłamiesz, kłamiesz samemu sobie, bo w głębi wiesz, ta osoba wciąż jest, tam, cicha, ale żywa, daleka, ale całkowicie w tobie. I to nie jest piękna obecność, to dyskomfort, to cień, to blizna, której nie potrafisz wyrwać. Ta osoba nie mówi, ale już wszystko powiedziała. Oczami, które unikały twoich, palcami, które nie wysłały wiadomości. Czasem, który minął bez znaku i mimo to czekałeś. Próbowałeś udawać, że zapomniałeś. Mówiłeś wszystkim, że już nic nie czujesz, ale ciało nie kłamie, pamięć nie kłamie, milczenie, więc to cię zdradza, bo nieobecność tej osoby ma ciężar, ma zapach, ma pulsację. Bierzesz głęboki oddech, żeby nie pamiętać. Ale pamiętanie jest nieświadome, jest automatyczne, jest szokiem, obrazem, który wdziera się, słowem, które przyczepia się. Jedna pełna zdanie, z głosem i wszystkim. Ta osoba nie powiedziała żegnaj, ale sprawiła, że poczułeś całe porzucenie. Nie zablokowała, nie odpowiedziała, nie wytłumaczyła, tylko się oddaliła. Jakby czekała, że druga strona przyjdzie, jakby się poddała, ale nie chciała, by tak to wyglądało. I zostałeś zatrzymany, próbując zrozumieć, w którym momencie wszystko się rozpadło, próbując znaleźć dokładną linię, gdzie miłość się zgubiła, a strach zwyciężył. Ale ta osoba trwa, pojawia się bez ponownego pojawienia, Wychodzi na zdjęciach, które zapomniałeś usunąć, w miejscach, które odwiedziliście razem, w piosenkach, które wciąż noszą niewypowiedziane dialogi. Pojawia się niespodziewanie przy powiadomieniu, w blokadzie, która nigdy nie miała miejsca, w imieniu, które wciąż nie zdążyłeś zastąpić żadnym innym. Ta osoba nigdy nie odeszła. Nie naprawdę. Ponieważ istnieje część ciebie, która odmawia zaakceptowania, że to koniec. Nawet mówiąc to sobie każdego dnia. Ponieważ nieobecność tej osoby nie ma formy zakończenia. Ma formę pauzy, hałasu, niezakończonej sprawy. A kiedy wszystko milknie, słyszysz tę osobę, która cię woła, nawet w milczeniu, złością, z dumą, z wstydem, ale woła. Ta osoba już próbowała iść naprzód, próbowała zapełnić pustkę rozpraszającymi myślami, próbowała zająć przestrzeń innymi głosami, ale żaden nie wypełnił, ponieważ to byłaś ty. I nadal nią jesteś. I może powiesz, ale jeśli to byłoby prawdziwe, ta osoba by została. Nie, nie zawsze ten, kto czuje, zostaje. Czasami to ten, kto mocno czuje, odchodzi. Właśnie dlatego, że czuje za dużo i nie wie, co z tym zrobić. Ta osoba czuła, czuje, ale cię oddala, ponieważ nie wie, jak cię zatrzymać. Ponieważ zatrzymanie ciebie wymagałoby odwagi, wymagałoby ustąpienia, wymagałoby bycia wrażliwym. A ta osoba nie wie już, jak się oddać bez strachu, ponieważ już za dużo się poświęciła. I bolało zbyt mocno, zdajesz sobie z tego sprawę. Nie dlatego, że ci to powiedzieli, ale dlatego, że czujesz, ponieważ ta osoba wciąż tam jest, w wymiarze, który tylko ty dostrzegasz, gdzie nikt inny nie wchodzi, gdzie dotyk nie jest fizyczny, ale emocjonalny. Ta osoba wciąż cię obserwuje, nawet jeśli się ukrywa, nawet jeśli zaprzecza. I za każdym razem, gdy o niej myślisz, jakby to ona czuła, jakby myśl miała ciężar, jakby twoja cisza przywoływała jej ciszę z powrotem. Ta osoba chciała, żebyś się upierał, ale nie powiedziała. Chciała, żebyś dostrzegł znaki, ale nigdy nie była jasna, więc teraz jest tam z obawą, z tęsknotą, z dumą, z chęcią, by cię szukać i jednocześnie się ukrywać. Czy kiedykolwiek coś takiego przeżyłeś? Czy kiedykolwiek kochałeś kogoś, kto się oddalił, ale wciąż tkwił w tobie, jakby nigdy nie odszedł? Bo ta osoba żyje w tobie, ale więcej niż to, żyje dzięki tobie. Ta osoba odpornie na to, co czuje, poprzez wspomnienia, poprzez sceny, które wciąż powtarza, poprzez słowa, których nigdy nie miała odwagi powiedzieć. I to wiesz. Nawet jeśli mówisz, że nie, nawet jeśli też ukrywasz się za ciszą, bo ta więź nie da się wyjaśnić. Ta nieobecność nie ma usprawiedliwienia. Ta obecność, która pozostaje nawet po nieobecności, nie rozprasza się z upływem czasu.
Ta osoba chciała, żebyś zgadł, ale nikt nie zgaduje, co inny nie ma odwagi pokazać. Więc teraz żyje tak, niosąc cię w sobie i ukrywając się na zewnątrz. Może nigdy nic nie powie, może nigdy nie wróci, ale zauważysz to w szoku wspomnienia, na zakręcie zwykłego dnia, w zmęczeniu ciszy, która już niczego nie chroni, bo ta osoba nigdy nie chciała cię stracić. Po prostu nie wiedziała, jak cię zatrzymać. Ta osoba nigdy nie chciała cię stracić. Po prostu nie wiedziała, jak cię zatrzymać. Bo zatrzymanie cię wymagałoby otwarcia starych ran, konfrontacji z lękami, które nigdy nie zostały nazwane. Zdjęcia masek, których nauczyła się używać od najmłodszych lat. Ta osoba nauczyła się kochać z lękiem, zbliżać się w ciszy, pragnąć i jednocześnie się oddalać. Zdałeś sobie z tego sprawę. Od samego początku czułeś, że coś nie jest całkowite, ale pozostałeś. Pozostałeś nawet gdy ta osoba oddawała tylko kawałki. Nawet gdy to, co dawałeś, było ogromne, a to, co wracało, było prawie niczym. Zaakceptowałeś ochłapy. Dlaczego pragnął obecności? Bo pustka, którą zostawiła, przerażała cię bardziej niż ból kontynuacji. I teraz tak jest. Z tą gorącą nieobecnością, z tym głośnym milczeniem, z tą niewidzialną obecnością, która wciąż dyktuje rytm twoich myśli. Próbujesz dotykać innych rąk, ale żadne nie pasuje. Żadne nie kołysze twojej duszy tak, jak ta osoba to robiła. Nawet gdy była zagubiona, nawet gdy była złamana. Bo to, co przeżyliście, nie było zwyczajne. Ta osoba oglądała cię z obawą przed czuciem więcej, a ty czułeś więcej przy każdym spojrzeniu. Ta osoba cię oddalała, a ty wracałeś, nie z słabości, ale dlatego, że widziałeś coś tam. Coś, czego ona sama nie dostrzegała. Zauważyłeś warstwy, do których nikt nie dotarł. Dotarłeś tam, gdzie ona sama unikała iść. I to przeraziło. Przeraziło na tyle, że ta osoba uciekła. Uciekła od ciebie, jakby uciekała od samej siebie. A teraz stara się budować mury. Stara się udawać, że zapomniała, ale cała się trzęsie, gdy słyszy twoje imię. Gdy ktoś wspomina coś, co przypomina o tobie. Gdy świat upiera się, żeby oddać twoją obecność, nawet bez twojej obecności. Ta osoba próbuje iść dalej, próbuje żyć, próbuje wyglądać lekko, ale waży. Waży to, co czuje, waży to, co udaje, że nie czuje. Waży to, co nie potrafi powiedzieć. A twojej nieobecności waży jeszcze więcej, bo byłeś inny, byłeś kimś, kto został. Nawet gdy wszystko w niej mówiło, żeby odejść. Ale teraz się zmęczyłeś. Zmęczyłeś się, próbując zrozumieć to, co nie zostało powiedziane.
Zmęczyłeś się czytaniem znaków, z błaganiem o najmniejsze gesty, z zadawaniem sobie pytania, czy to wystarczyło, prawda? Przekroczyłeś granice, które nikt nigdy nie odważył się przekroczyć. Ale nikt nie znosi kochać w samotności. I dałeś siebie, aż tam, gdzie nie miałeś już czego dać. A mimo to ta osoba wciąż czuje. Czuje ciebie w każdym milczeniu. Czuje ciebie w przerwach piosenek. Czuje ciebie w nieodmówionych modlitwach, w niewysłanych wiadomościach, w snach, które wciąż nie umarły. Ta osoba czuje winę, ale nie przyznaje się. Czuje tęsknotę, ale nie wraca. I ty czujesz z tego powodu złość. Złość na to, że byłeś tak cały dla kogoś, kto był tak podzielony. Złość na to, że czekałeś tak długo na miłość, która nie wiedziała, czy chce zostać. Ale również odczuwasz miłość. Wciąż to czujesz. Mimo wszystko. Nawet po wszystkim. Czujesz, bo czujesz. I już. Czy ty również miałeś ochotę krzyczeć do tej osoby, aby przestała uciekać? Czy kiedykolwiek chciałeś powiedzieć: dość ukrywania się, wiem, że czujesz? Bo są rzeczy, które tylko ten, kto czuje, rozumie. I są ludzie, których nigdy nie da się wymazać. Nieważne jak długo, nieważne jak bardzo się starasz. Oni zostają, nawet gdy odchodzą. Ta osoba została, nawet udając, że odeszła, i nadal będzie tam obecna, w międzyzdaniach tego, kim wciąż jesteś. W przestrzeni, której nie potrafisz wypełnić nikim innym. Bo jest miłość, która się nie kończy, tylko przekształca się w milczenie. A milczenie boli, ale również odkrywa. Odkrywa to, co słowa ukryły. Odkrywa to, co gesty zaprzeczyły. Odkrywa to, co ta osoba wciąż skrywa, nawet bez odwagi, by to pokazać. A ty czujesz to na swojej skórze. Jakby całe ciało mówiło, ona wciąż tu jest. Tak, ta osoba wciąż tam jest. A najokrutniejsze nie jest to. Najokrutniejsze jest to, że ona o tym wie. Wie, co czuje. Wie, że ty też czujesz. Wie, że między wami istnieje coś, co nigdy nie zostało zniszczone. Ale mimo to nic nie robi. To nic boli najbardziej, bo nic to wybór. To decyzja o milczeniu. To decyzja, by udawać, że nie bolało. To wybór, by udawać, że to się nie wydarzyło. Ale się wydarzyło. I bolało. I wciąż boli. Idziesz przez dni z tą niewidzialną raną. Rozmawiasz z ludźmi, odpowiadasz na wiadomości, dajesz uśmiechy, ale nikt nie zauważa. Tylko ty wiesz, ile ta osoba nadal cię obciąża. Tylko ty wiesz, ile musiałeś się odbudować po tak długim milczeniu, po tak wielu prawie. Bo ta osoba obiecała ci rzeczy, nie obiecując nic. Dała ci nadzieję bez słów. Zatrzymała cię w spojrzeniach, które wydawały się przysięgami, ale na koniec uciekła. A ty zostałeś z resztkami, z gestami w połowie, z miłością źle pochowaną. Próbujesz iść do przodu, wierzysz, że już to minęło, ale każdy szczegół przywraca wspomnienia. Zapach, dźwięk, urwany fraza w zwykłym dniu.
I wszystko wraca. Ta osoba wciąż mieszka w tobie. Nawet bez zaproszenia, nawet bez zasługi. I najgorsze, wciąż dbasz o tę przestrzeń, wciąż podlewasz tę nieobecność. Jakbyś czekał, aż pewnego dnia to zauważy i wróci. Ale czy wróci? A może już poszła? Ta osoba stoi na rozdrożu w samej sobie, bez odwagi, by iść, bez odwagi, by wrócić. A ty płacisz cenę tej niepewności. Każdego dnia, z bezsennością, z lękiem, z tym węzłem w piersi, który nigdy nie puszcza. Nie wiesz, czy wysłać wiadomość, czy po prostu zniknąć. Nie wiesz, czy nalegać, czy milczeć. Nie wiesz, czy jest jeszcze jakaś szansa, czy wszystko już stracone, bo ta osoba nigdy nie powiedziała wprost, nigdy nie wyjaśniła. Nigdy nie dała ci prawa do zrozumienia. Po prostu zostawiła cię tutaj, próbując odczytać uczucia na podstawie milczenia, próbując pokochać kogoś, kto nie wie, jak być kochanym, próbując dosięgnąć kogoś, kto chowa się nawet przed samym sobą. Ale mimo, że mówisz, że jesteś zmęczony, wciąż czekasz. Wciąż czekasz, aż ta osoba się obudzi, aż zobaczy to, co mieliście, aż dostrzega, jak bardzo byłeś szczery, bo byłeś. A bycie szczerym w tak płytkim świecie boli. Ta osoba być może nigdy nie zrozumie, a może zrozumie za późno. A ty chciałeś tylko być dostrzegany. Chciałeś, żeby powiedziała: widzę, czułam, wciąż czuję. Ale ona nie mówi. Nie z złośliwości, ale z tchórzostwa. Ta osoba się boi. Boi się zaczynać od nowa. Boi się otworzyć. Boi się kochać. A podczas gdy ona stara się chronić przed miłością, ty borykasz się z pustką. Ile razy się zastanawiałeś, czy to ja byłem problemem? Czy może za dużo wymagałem? Czy może źle kochałem? Nie, nie kochałeś źle. Po prostu kochałeś kogoś, kto nie potrafił przyjąć. Oddałeś całe swoje serce. Dla kogoś, kto umiał tylko brać kawałki. Ta osoba się ukrywa, bo myśli, że nie zasługuje. Albo dlatego, że nie wierzysz, że możliwe jest przeżycie całkowitej miłości. Ale miłość, którą poczułeś, nie była złudzeniem. Była prawdziwa, była silna, była autentyczna. A ona wie i ona czuje. Nawet jeśli ucieka, nawet jeśli milczy, nawet jeśli pogrąża się w rozproszeniu. Nadal jesteś w niej, tak samo jak ona jest w tobie. Ta osoba wciąż żyje w tobie. Nawet jeśli mówisz, że nie. Nawet jeśli próbujesz zaprzeczyć za każdym razem, gdy jej imię wraca, nawet gdy nikt nie mówi. Bo imię nie musi być wypowiedziane, by być zapamiętane. Wystarczy cisza. Wystarczy pustka, gdzie zwykle była. Wystarczy jakiś gest i gotowe. Wszystko wraca. Próbowałeś iść dalej. Próbowałeś przekonać siebie, że to była tylko kolejna niezałatwiona historia. Ale nie była. Ty to wiesz. Ta osoba przeszła przez ciebie w sposób, w jaki nikt inny nie potrafił. I być może nigdy nie potrafi.
Bo są obecności, które nie znikają z czasem, odległością czy rozproszeniem. Są uczucia, które pozostają nawet po końcu, nawet bez pożegnania, nawet bez wyjaśnienia i boli. Bo ta osoba odeszła, nie odchodząc. Zniknęła bez pożegnania. Pozostawiła obecność w najbardziej okrutnej nieobecności, jaką ktoś może zostawić. Nieobecność tego, co nigdy nie zostało zakończone. Wciąż nosisz wyimaginowane rozmowy, odpowiedzi, które nigdy nie nadeszły, przeprosiny, które nie zostały wypowiedziane i miłość, której nigdy nie wiedziałeś, gdzie schować. Ta osoba wciąż żyje w każdej części ciebie, która wciąż czeka, nawet jeśli nie chcesz czekać. Nawet jeśli obiecujesz codziennie, że już to zostawiłeś za sobą, ale nie zostawiłeś. Nie potrafisz, bo ona zajęła miejsce, które nikt inny nie jest w stanie zająć. Bo kiedy patrzysz wokół, wszystko wydaje się zbyt płytkie w porównaniu do tego, czym byliście. Nawet jeśli nie było to wszystkim, czym mogło być. I może nigdy nie będzie. Może ona nigdy nie wróci. Może nigdy nie powie, co czuje. Może nigdy nie będzie miała odwagi przyznać, że czuje. Ale ty czujesz. I to wystarczy, by bolało. Teraz posłuchaj, nie jesteś sam. Jest wiele osób, które przeżywają tę samą ciszę. Starają się przetrwać nieobecność obecności, która wciąż żyje wewnątrz. Skomentuj tutaj. Ta osoba wciąż we mnie żyje. Lub powiedz, czego nie udało ci się jej powiedzieć. Mów tutaj, pisz. Niech to wyjdzie na światło dzienne. Bo to, co nie jest powiedziane, gnije w środku. A ty nie zasługujesz na to, by dźwigać to sam. Daj lajka, jeśli ten tekst dotknął cię od środka. Podziel się nim z kimś, kto musi poczuć, że nie zwariował, wciąż milcząc, kochając. I zapisz się na kanał, bo tutaj czujemy razem, myślimy razem i leczymy się razem.